No tak, są podłączone tylko dwie kamery, wewnętrzna i główna. Zobaczcie, jakie kurwa jest zużycie prądu. Zobaczcie, jakie jest zużycie prądu. jeden amper. To jest jakieś nieporozumienie. Dwie kamery, jeden zero siedem, jeden trzynaście. To jest coś niesamowitego. jeden zero siedem. Przy podłączeniu trzech to dochodzi do jeden cztery, jeden pięć. Od jeden trzydzieści się zaczyna, także no te kamery są fajne, ale bardzo zjadają prąd. Teraz się uspokoiło, wyłączył się ekran. No ale tak to jest w granicach jednego ampera.